Cześć! Ręka do góry, która z Was choć raz nie zazdrościła facetom tego, że mogą sikać na stojąco. Ja zazdrościłam wiele razy. Dziś będzie o urinelkach, czyli lejkach do siusiania, gadżetach, które naprawdę potrafią ułatwić życie. O istnieniu lejków wiedziałam już od dawna i moja pierwsza reakcja była oczywiście wow, można sikać na stojąco. No a potem o nich zapomniałam. Przypomniało mi się wiosną, gdy kupowałam swój kubeczek menstruacyjny i gdzieś tam mi mignęły na stronie. Stwierdziłam wtedy biorę. Zdecydowałam się na dwa modele. Pierwszy to ladyp, czyli ta sama firma, z której mam kubeczek menstruacyjny. Drugi to pibella i tutaj zaciekawił mnie rozmiar. Jest bardzo malutki ten lejek, byłam ciekawa, jak się sprawdzi. Pierwszy kosztował około 60 zł, nie pamiętam, za to maleństwo zapłaciłam 89 zł. I oprócz tego, że różnią się kształtem, zrobione są też z różnych materiałów. Ten jest z silikonu medycznego, jest taki bardzo giętki. Ten jest z polipropylenu, jest twardy, nie można go wygiąć, taki bardzo sztywny. Jeden i drugi materiał nie uczula. Nie ukrywam, że ja kupiłam lejki głównie z myślą o górskich wędrówkach. Długi szlak, kilka godzin zanim dotrze się do kolejnego schroniska, w wyższych partiach brak krzaczków, jest dość stromo, więc ciężko przykucnąć za skałą. No a nie ukrywajmy, podziwianie widoków z pełnym pęcherzem nie jest już takie fajne. Tak naprawdę z lejka możecie korzystać zawsze wtedy, kiedy macie ochotę, a jesteście poza domem. Idealnie sprawdzą się w publicznych toaletach, jeżeli pozycja na małysza nie należy do waszych ulubionych. W pociągach, gdzie trochę trzęsie, na obozach, kempingach, wędrówkach, na żaglach czy na nartach. Przed nami sezon festiwalowy, tam też będą idealne. Jak sobie przypomnę tojtoje na Woodstocku przed laty, to zgrozo. Lejek przyda się pannom młodym, które z racji rozmiaru swojej sukni potrzebują pomocy przy jej podtrzymaniu. Ułatwi życie kobietom w ciąży, kobietom po urazach czy złamaniach dolnych kończyn ciała, a także kobietom poruszającym się na wózku inwalidzkim. Używanie jest naprawdę proste. Wystarczy rozpiąć spodnie, podnieść spódnicę czy sukienkę, odsunąć majtki na bok i przyłożyć lejek. W tym przypadku jest trochę prościej, ponieważ powierzchnia, która przylega, jest znacznie większa. Ważne jest właśnie to, aby boki i tył dobrze przylegały. W przypadku tego maleństwa warto wcześniej poćwiczyć pod prysznicem, ponieważ ten otwór musi się znajdować dokładnie na ujściu cewki moczowej. Kierujemy strumień moczu z dala od naszych stóp i tyle. Po wszystkim przelewamy urinelkę wodą, wycieramy papierem, chowamy do woreczka albo specjalnego etui. W domu myjemy wodą z mydłem, jedną i drugą możemy również wyparzyć. Z tych dwóch lejków, które testowałam, zdecydowanie ten bardziej przypadł mi do gustu. Czuję się z nim pewniej z racji tej większej powierzchni przylegającej. Tutaj jest jeszcze taka pętełka, która też nam ułatwia trzymanie, ale na rynku jest dostępne całe mnóstwo lejków, więc jeżeli testowałyście jakiś inny, który się sprawdził, to śmiało dajcie znać w komentarzu. Czy jest to gadżet pierwszej potrzeby? Oczywiście, że nie.
Czy często się przydaje? W moim przypadku coraz częściej. Sprawdził się na górskich wędrówkach, teraz czasem wrzucam go do torebki, wychodząc na jakieś spotkanie w plenerze czy do pubu. Czy ułatwia życie? Zdecydowanie. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o lejkach. Czy wiedziałyście o ich istnieniu? Uważacie, że jest to gadżet, który się przyda, czy raczej coś zupełnie zbędnego? A może korzystałyście już z lejków? Jeżeli tak, to dajcie znać, jak się u Was sprawdziły. Z mojej strony to tyle, widzimy się znowu niebawem. Tutaj możecie subskrybować, możecie zostawić lajka, jeżeli Wam się podobało. Pamiętajcie, że jestem na Facebooku i Snapchacie. No i dziękuję za pozytywny odzew pod filmem o górach. Od czasu do czasu chciałabym Wam taki film wrzucać. Cieszę się, że się podobał. Do zobaczenia, pa!